Pamiętaj, że niezbędne linki znajdziesz w opisie pod filmem, a jeżeli masz jakiś problem z doborem sterowania, tudzież napędów i techniki liniowej, zawsze możesz skorzystać z pomocy specjalistów sklepu Ebmia.
Siemka. Tematem tego odcinka będą sterowniki silników krokowych. Jeżeli ta czarna skrzynka jest dla Was tajemniczym urządzeniem, to myślę, że ten, mam nadzieję, krótki odcinek Wam zgłębić podstawowe informacje na temat tego urządzenia. Temat sterowników jest naprawdę bardzo szeroki i głęboki, dlatego ja postaram się go jak najbardziej spłycić do podstawowych informacji, które powinny wystarczyć Wam do tego, żeby uruchomić swój pierwszy zestaw. No a potem, jeżeli będziecie bardzo zainteresowani, to myślę, że to już pchnie Was do własnych poszukiwań informacji. Zaczynajmy! Najpierw kilka słów ogólnie, czym jest taki sterownik silnika krokowego. Silnik krokowy, o którym dokładniej opowiem w innych odcinkach, posiada dość specyficzną budowę, no i nie można go po prostu podłączyć pod akumulator jakiś, czy pod zasilacz i on będzie po prostu się kręcił, ten silnik. Jego budowa składa się z wielu cewek i trzeba te cewki zasilać w odpowiedniej kolejności. I w tym celu stosujemy właśnie sterowniki silników krokowych. One mają za zadanie przetwarzać impulsy z komputera. W tym wypadku są to impulsy kroku i kierunku. Tu się szerzej przyjrzymy tym wyprowadzeniom troszkę później. Te impulsy kroku i kierunku są przetwarzane na odpowiednie włączanie i wyłączanie kolejnych cewek w silniku. No i właśnie po to używamy takiego sterownika. Jak widzicie, te sterowniki wizualnie są bardzo podobne do siebie. Nawet taki sterownik silników hybrydowych wygląda praktycznie tak samo jak tamte pozostałe. Niestety nie należy się tym sugerować. Poza tym ostatnio chciałem Was przestrzec, że pojawiło się dużo podróbek i co gorsza podróbek podróbek. No to już jest straszne i bodajże Piotrek Sosna trafił na taką, prawdopodobnie na taką podróbkę. No i sprawiło mu to trochę kłopotów przy jego posuwie do manualnej frezarki. Bo oczywiście silników krokowych nie musimy koniecznie używać do CNC. Możemy na przykład właśnie tak jak Piotrek użyć to do posuwu w manualnej frezarce. Dodatkowo dzięki temu ma bardzo ciekawe opcje. No ale jak wspominam właśnie, natknął się na podróbkę, no i przez to miał troszkę komplikacji podczas uruchomienia. Skąd mamy wiedzieć, czy taki silnik będzie pasował z tym sterownikiem?
W tym celu musimy przyjrzeć się podstawowym parametrom sterownika.
Ok, jesteśmy na stronie EBMIA. Tutaj znajdziecie naprawdę skarbnicę wiedzy na temat sterowników. Wybierzmy sobie jakiś przykładowy sterownik, może bardzo popularny M542. Co z tej strony już można się dowiedzieć na temat tego sterownika? Ok, i widzimy najważniejsze parametry, czyli maksymalny prąd, to o czym mówiłem, maksymalne napięcie pracy. No i dodatkowo jeszcze widzimy, jaka jest maksymalna częstotliwość, z jaką potrafi sobie poradzić ten sterownik. To spokojnie nam 300 kHz wystarczy. Jest tutaj jeszcze trochę informacji o środowisku pracy tego sterownika. To jest ważne, jeżeli chcecie na przykład w jakichś ekstremalnych warunkach używać na przykład jakieś napędy w chłodniach, no to wtedy warto się zaznajomić z takimi specyfikacjami. Macie oczywiście podane wymiary sterownika. No i to, co najważniejsze, macie podany bardzo dokładny, wręcz obrazkowy opis podłączenia tego. Mamy tutaj wejścia naszego sterownika. Tu podajemy sygnał kroku, kierunku i enable. Co ważne, jest zaznaczony czas trwania impulsu, że ten czas powinien być przynajmniej 1,5 mikrosekundy, żeby sterownik miał okazję go wykryć. To samo tyczy się sygnału DIR. Mamy podany czas wyprzedzenia, czyli że 5 mikrosekund przed ruchem należy podać właśnie sygnał DIR, żeby on był prawidłowo zinterpretowany. No i tutaj mamy wyjścia plus i minus, w zależności od tego, czy będziemy sterowali plusem, czy masą. Kolejny obrazek przedstawia nam wyjścia. Pierwsze dwa to jest zasilanie silników, czyli te nasze napięcie od 20 do 50 V DC, a kolejne dwa to są wyjścia na cewki silnika. To, jak to zrozumieć, zobaczycie w praktycznej części. A ja jeszcze przejdę na chwilę tutaj do tych przełączników, które znajdują się na sterowniku. Służą one do wyboru tego, jaki będzie używany prąd, jaki wybierzemy mikrokrok i czy będziemy korzystali z opcji ograniczenia prądu podczas postoju. Ponieważ sterowniki teraz coraz częściej są wyposażane w taką opcję, że gdy silnik się zatrzyma, to po pewnym czasie sterownik ogranicza prąd podawany na uzwojenie silnika, no po prostu żeby ograniczyć nagrzewanie się sterownika i silnika, i w niektórych aplikacjach jak najbardziej można to stosować.
Na pewno nie w takich, w których silnik jest bardzo obciążony i w momencie, gdy my mu odetniemy pełny prąd, no to w tym momencie on nie będzie miał wystarczająco siły, żeby na przykład dany napęd utrzymywać w postoju. Tak więc no to zależy od aplikacji. No i tu jest to, co mówiłem, w zależności od tego, czy chcemy sterować plusem, czy chcemy sterować minusem, czyli PNP lub NPN, mamy tutaj zaznaczone na schemacie, w jaki sposób należy podłączać nasze przewody. Teraz to się może wydawać bardzo skomplikowane, szczególnie dla kogoś, kto się nie zna na elektronice, ale gdy my zaczniemy robić to praktycznie, to powinno stać się to w miarę jasne. Dodatkowo jest tutaj schemat przedstawiający czas trwania impulsów. Tak jak mówiłem wcześniej, ten sterownik jest tak czuły, że nawet 1,5 mikrosekundy wystarczy mu, żeby zrozumieć taki pik jako impuls do wykonania kroku. I tutaj macie to, o czym wspominałem, kompendium wiedzy, macie od razu podsunięte informacje, jak należy podłączyć silnik, jak należy zadbać o ekranowanie przewodu. Nawet jest informacja o doborze zasilacza. Z tego wszystkiego skorzystamy sobie, tak jak już wspomniałem, w praktycznej części.